A ty tu czego?
Muszę porozmawiać z Patrycją Vegelbud.
To mi się zdaje, że byle obdartu może?
Grozi jej śmierć. Albo mnie wpuścisz, albo będziesz ją mieć na sumieniu.
A jak pozwolę ci wejść i okaże się, że zmyślasz, wywalą mnie na zbity pysk.
Wydawało mi się, że strażnik ma za zadanie chronić klienta, a nie własny tyłek.
Niech będzie. Zaprowadzę cię do pani Vegelbud. Tylko żadnych numerów, rozumiemy się?
O, Geralt, jaka miła niespodzianka.
Wcale nie taka miła. Muszę się widzieć z twoją matką, grozi jej śmierć.
Śmierć? Nie żartuj. Widziałam mamę dziś rano. Była smutna, owszem, ale w dobrym zdrowiu.
Nie ma czasu na tłumaczenia, zaufaj mi, proszę.
Ciężko mi w to wszystko uwierzyć, ale widzę, że nie żartujesz. Pozwól za mną.
Ognisko jak na Belleteyn, tylko pora roku się nie zgadza.
Pamiętasz, jak mówiłam, że moja matka jest smutna? Widzisz, przeżywa kryzys wiary dość poważny. Byłyśmy w Novigradzie. Patrycja zobaczyła stosy na rynku. Całą drogę powrotną milczała. Kazała wynieść święte pisma, insygnia, relikwiarze i spalić, a potem zamknęła się u siebie.
Przyspieszmy kroku.
Słyszysz? Cisza, spokój. Wszystko w porządku.
Mimo to wejdźmy do środka, żeby się upewnić.
Nie odpuszczasz, co? Niech będzie. Ale zaczekaj tu, bo mama na pewno nie ma nastroju na gości. A! On wybiegł drugimi drzwiami, łap Go!
Rozdzielić się! Morderca wciąż tu jest! Gnaty ci porachuję. To on! Brać go! Stój, bo dostaniesz bełtem w kiszki!
Słuchaj, macie nie tego człowieka, co trzeba.
Nie ze mną te numery! Zabieram cię do dziedziczki!
W sumie zabójca i tak już uciekł. Prowadź, bohaterze.
Dorwaliśmy go, pani Ingrid. Było ciężko, ale...
Opuść tę kuszę, zanim sobie zrobisz krzywdę. Ten człowiek jest niewinny!
Pani wybaczy, widziałem, że biegnie, to pomyślałem, że uciekał i...
Gonił i by dogonił, gdybyś nie wszedł mi w drogę.
Zejdź mi z oczu natychmiast! Moja matka! Czemu jej to zrobiono? Czemu?
Bo obraziła wieczny ogień. Tylko to ją łączy z poprzednimi ofiarami. Ingrid, wiem, że to dla ciebie trudna chwila, ale zabójca ma w zwyczaju zostawiać przy ciałach list wskazujący kolejną ofiarę. Czy mogę?
Dobrze, ale zrób to beze mnie. Nie chcę już jej oglądać w tym stanie. Nie chcę jej tak zapamiętać. Niech to będzie ostatnia ofiara, proszę cię.
Połamane paznokcie, sińce, broniła się. Pewnie dlatego zeszło mu się dłużej i prawie wpadł. Jest wiadomość. Słodka Aneke, kuternoga Katarzyna. Robi się bezczelny. Nie dość, że podał imię, to jeszcze i miejsce. Tym razem nie ucieknie.
Ach, drań!
Dalej, Płotka, dalej! Ostrzegam cię.
To skandal! Trzymacie nas południa, owoce mi na noże gniją!
Dość mam tego wszystkiego.
Burza psia krew.
Zachowuj się przyzwoicie.
Słodka Anneke. Gdzie ona jest?
Na górze, ale ma ważnego klienta, nie przeszkadzaj.
Albo pójść do mnie.
Rozumny klient od razu pozna, że nie ma lepszej oferty po tej stronie Pontara.
Bywa, że mam ręce pełne roboty.
Kotku, widzisz mnie?
Nikt cię nie usłyszy, kurwo, nikt.
Za to ciebie zaraz będzie słychać w całym mieście.
Przeszkadzasz mi znowu, a ja nie lubię, jak mi się przeszkadza. Miałem się zabawić ze słodką Anekę. Sprawić, żeby nie była już taka słodka. Ale mogę wpierw zająć się tobą.
Jak to tak bez gry wstępnej, bez formaliny, węgli w oczodołach?
A o czym ty pieprzysz?
O morderstwach. To ty zabiłeś Fabiana Mejera, Patrycję Vegelbud i wielu innych.
A, bzdura. Coś ci się pomyliło, przybłędo.
Przy ciele Patrycji znalazłem wiadomość, która mnie tu pokierowała. Do słodkiej Anneke, w Kuternodze. Jeśli nie ty ją zostawiłeś, to kto?
Nie wiem, ale widzę, że jednak powinniśmy porozmawiać. Na spokojnie.
Kto wiedział, że tu będziesz?
Wyobraź sobie, że nie chwalę się takimi wycieczkami. Jest tylko jeden człowiek, któremu... Ale to niemożliwe. On nawet z trupem obchodzi się jak z dzieckiem.
Koroner, tak? Wiedział, że jesteś zajęty, że nie wpadniesz do kostnicy. Idę po niego.
Idź do magazynu numer 12 w porcie. O tej porze jeździ tam odbierać odczynniki, formalinę. Ja tu zostanę. Mam niedokończony interes ze słodką Anekę. A przecież zapłaciłem z góry.
Rozwiążesz ją. Zostawisz na stole swój mieszek, a potem wyjdziesz stąd i nigdy nie wrócisz.
Tak jest.
Grzeczny chłopiec.
Dokąd pędzisz, Farysie?
Masz wulgarność wypisaną na twarzy.
Hej, przystojniaku.
Ależ jestem.
Plucha taka, a ten lata jak kot z pęcherzem.
Formalina się skończyła?
Nie doceniłem cię. Wpierw prawie mnie złapałeś in flagrante delicto. Przejrzałeś blef z Natanielem. Chociaż widzę, że nie wszystko jeszcze odgadłeś. Bo wyciągnąłbyś srebrny miecz.
Kim? Czym jesteś?
Wampirem wyższym oczywiście.
Miałeś jakiś powód, dla którego zabijałeś tych ludzi? Dla którego ich torturowałeś?
Myślałem, że i tego się domyślisz. Symbolika chyba była dość jasna. Węgle dla tych, co nie widzą ognia. Jajo salamandry, która z płomieni się rodzi zamiast zimnego serca. Wypalony głos, który...
Tak, symbolika była jasna. Mniej jasne jest, czemu wampir miałby zabijać w imię wiecznego ognia.
Powód jest oczywisty. Zgadzam się z diagnozą Kościoła. Novigrad upadł. Ludzie zapomnieli, co to przyzwoitość i moralność. Więc postanowiłem im przypomnieć. Tak, żeby zauważyli.
Chyba cię popieprzyło.
Nie spodziewałem się, że zrozumiesz. Od początku czułem, że jesteś cynikiem i oportunistą.
No, a skoro rozmowa jest przykra dla obydwu stron, przejdźmy do następnego punktu spotkania. Ostatni raz walczyłem z Wiedźminem 200 lat temu. Mam nadzieję, że pamiętam, jak to się robi. A ty? Zmierzyłeś się kiedyś z jednym z nas? Pewnie nie. Bo byś nie przeżył.
Ach! Gdzie?
Jakżeś odkrył, że to miejski koroner?
No proszę. Biedoty tyle pism. Ciemność. Widzę ciemność. Ciemność widzę.
Donos będzie karany.
Ej, koleżko, hono tu.
Jak?
Lepiej, prawda?
Tak.
Załatwiłeś tego, o co prosiłem?
Mhm, po wiedźmińsku.
Dziękuję, Geralt. W imieniu swoim i Priscilli.
Zrobiłem swoje. Teraz twoja kolej, żeby o nią zadbać.
Zadbam. Zobaczysz, wykuruję ją lepiej niż driady z Brokilonu.
Zaczęła już mówić. Miła niespodzianka.
Prawda? Profesor von Gratz mówi, że rany goją się na niej jak na trollu. Niezbyt eleganckie porównanie, zgoda, ale budujące. Może nawet będzie mogła wrócić do śpiewania. Kiedyś. Na razie spróbujemy występów w duecie. Priscilla zagra na lutni, a ja zaśpiewam. Jaskier i Cyraneczka. Brzmi dobrze, nie?
Bardzo dobrze. Powodzenia, Jaskier. Na scenie i poza nią.
Tak, Geralt?
Miałem już przyjemność poznać jednego chirurga z Akademii Oksenfurckiej. Nazywa się Shani. Znasz ją? Krótkie, rude włosy, piegi.
I niepoprawny idealizm. Pewnie, że ją znam. Przez rok była nawet moją asystentką.
Wiesz, co się z nią teraz dzieje?
Jak znam życie, jest gdzieś na froncie i łata żołdaków. Mówiłem jej, że to bez sensu, że choćby uratowała życie setce, zaraz zginie następny 1000. Ale z poczuciem misji ciężko dyskutować.
Czemu uniwersytet w Oksenfurcie jest zamknięty?
Bo Radowidowi tak było na rękę. Nie słyszałeś tej historii? Rektor przyznał mu doktorat honoris causa. Radowid przyjechał, założył togę, odebrał dyplom. A jak już było po wszystkim, wsadził cały senat i dziekanów do pudła. Żeby, wiesz, nie siali fermentu. Od tego czasu siedzę w szpitalu Wilmeriusza. Ale może dobrze się stało. Więcej się przydam ze skalpelem w ręku niż za katedrą.
Dorwałem mordercę. To Hubert. Miałeś dobrego nosa, żeby mu nie ufać. Był wampirem wyższym.
Myślałem, że nic mnie już w Novigradzie nie zaskoczy, ale widać się myliłem i to bardzo. Dzięki, Geralt. Gdyby nie ty, to by się nigdy nie skończyło.
Bywaj.
Że też się za robotę uczciwą nie weźmie, tylko się kręci jak ten smród po gaciach.
A wiesz, wciąż widać, że miałeś kiedyś złamaną prawą nogę.
Dobry, ale i dziwny.
Dziwny? A co to jeden z tych, co cięgiem by tylko pijawki przystawiał?
Pijanyś?
Nie, raz pogryzły mnie bezpańskie psy.
Mhm.
Von Gratz elegancko mnie pozaszywał. A potem...
Idę po
Życie jest.